Witam serdecznie, dzień dobry. No cóż, czas szybko leci. Niedawno spotkaliśmy się przed meczem z Lechią, przepraszam, z, ze Śląskiem. Dzisiaj już mamy mecz z Lechią. Bardzo mało czasu na przygotowania, praktycznie jeden trening tylko odbyliśmy. Wczoraj był dzień wolny, przedwczoraj był dzień regeneracyjny po ciężkim meczu, także jeden trening musi nam wystarczyć do tego, żeby przygotować się jak najlepiej do meczu w Gdańsku. Po drodze jeszcze odbędziemy jeden rozruch na obiektach w Gdyni i to będzie wszystko. Mam nadzieję, że to wystarczy do tego, żeby zagrać dobre spotkanie w dobrym tempie, stworzyć sobie dużo sytuacji bramkowych i zagrać troszeczkę skuteczniej niż zagraliśmy ze Śląskiem, bo tych sytuacji było dużo, a bramka tylko jedna, a na pewno jedna bramka to może być za mało do tego, żeby w Gdańsku wywieźć punkty. Dlatego nastawiamy się na trudny mecz, trudny pojedynek. Wiemy, że Lechia dzisiaj rozgrywa swój mecz jeszcze z Juventusem. Różnie to może wpłynąć na zespół. Przypominam sobie mecz z Barceloną, gdzie po tym meczu kilka dni później mieli grać z Podbeskidziem. Ten mecz się nie odbył. Zagraliśmy bez meczu z Barceloną, z Lechią, ale po meczu właśnie z Barceloną, który został rozegrany, później Lechia złapała wiatr w żagle, drużyna Probierza zaczęła dobrze grać, między innymi Piotrek Grzelczak i tutaj może być podobnie. Yy, cóż można powiedzieć, wiem, że troszeczkę się dzieje w szeregach Lechii Gdańsk, że kilku zawodników zostało odsuniętych, ale staramy się o tym nie myśleć. Powiedziałem swoim zawodnikom, że Lechia ma tak szeroką kadrę, że nawet jak odsunie jeszcze kolejnych czterech czy pięciu zawodników, to i tak to jest bardzo silny zespół. Dlatego musimy być bardzo mocno skoncentrowani, nastawieni na ciężki bój. Lechia ma na razie zero punktów, dwa mecze rozegrane. O mały włos zdobyłaby punkt w Poznaniu, gdzie grała dobre spotkanie, wyrównane. U siebie z kolei przegrała z Cracovią. Wiem, jaka jest atmosfera w Trójmieście. Gdy Lechia przegrywa, na pewno kibice są zaniepokojeni, dlatego spodziewamy się, że ten doping będzie bardzo żywiołowy i szkoda, że naszych kibiców tam zabraknie, żeby przeciwważyć jakoś ten doping, ale mam nadzieję, że to nam nie przeszkodzi w tym, żeby zagrać dobre spotkanie. Tak patrząc pozycjami, to niewiele się zmieniło do ostatniego meczu. Bartek Piotrowski dalej leczy uraz barku, nie trenuje na sto procent jeszcze. Kuba Piotrowski również jeszcze nie ma zgody lekarza, żeby wejść w pełen trening. Marcin Listkowski zaczął trenować, też był po delikatnym urazie. Okuszko miał stłuczony mocno palec u nogi, ale też jest ok. No i z Aką wszyscy wiemy, że minimum te trzy tygodnie trzeba poczekać na to, żeby było wszystko dobrze. Łukasz był poobijany, ale Łukasz jest do tego przyzwyczajony, na delikatny uraz też narzekał Rafał Murawski, ale mam nadzieję, że do meczu piątkowego wszystko będzie dobrze. Pozostali są zdrowi. Lechia na pewno ma duże straty kadrowe, bo straciła trzech czołowych piłkarzy, którzy strzelali bramki. Przypominam sobie mecz tutaj z, z Lechią w Szczecinie, gdzie praktycznie Czolak w pojedynkę wygrał mecz z nami, strzelał bramki, asystował, był karny na nim, bardzo dobrze grał do spółki z, z Vranjesem, także spodziewam się trudnego meczu. Niemniej jednak jest też Kuświk, to jest też chłopak, który potrafi strzelać bramki, może nie do końca przygotowany, ale patrząc na Lechię to i znając ich możliwości finansowe, spodziewam się, że do końca sierpnia tam jeszcze trafi co najmniej jeden, dwóch klasowych napastników, oby nie przed naszym meczem. Chcielibyśmy w podobny sposób grać, czy to będzie Lech, Legia, czy, czy inny zespół.
Chcielibyśmy grać przede wszystkim skutecznie w defensywie, szukać swoich kontr, swoich szans w kontrach, w stałych fragmentach gry, tak jak graliśmy dotychczas, ale też chcemy utrzymać się przy piłce, żeby nie tylko ją ganiać, bo nie jesteśmy w stanie wybiegać dziewięćdziesiąt minut za piłką, nie, nie, nie prowadząc gry. Także chcielibyśmy prowadzić grę, ale nie skupiamy się na jednym elemencie, nie skupiamy się na ataku szybkim, na kontrataku czy na ataku pozycyjnym w stałym fragmencie gry. Wszystkiego musimy zrobić po trochu. Nie możemy się skupić na jednym elemencie, bo jeśli ten element zawiedzie, to będzie nam bardzo trudno. W Poznaniu zdobyliśmy bramkę po wyrzucie z autu, po odbiorze piłki w środkowej strefie boiska, tu z kolei po wyrzucie z autu. Gdzieś tam te stałe fragmenty gry zaczynają procentować, przynosić efekt. Może nie bezpośrednio wrzucamy, strzelamy bramki po tym stałym fragmencie gry, ale gdzieś tam pracujemy nad tym i coraz lepiej to wygląda, ale mówię, mecz każdy ma swoją historię. Wiemy tylko tyle, że będą cztery elementy. My będziemy mieli piłkę, będzie piłka Lechii, trzeba będzie im tą piłkę zabrać i oni będą chcieli nam tą piłkę zabrać. Także no, te fazy przejściowe są dwie i trzeba się dobrze w tym wszystkim odnaleźć.